Siemano widzowie, ten już kończy kanał, dzisiaj sobie zagramy w BedWars razem z Julkiem. Przywitaj się.
Albo budujesz do sąsiadów.
Czek? Nie!
Albo buduj beda.
Dobra, to ja lecę do sąsiadów wtedy. Dobra widzowie, więc jeśli wam się spodobał odcinek, zasubskrybujcie.
A oni gdzie?
Leci do nas, zasubskrybujcie, bo to nam się przyda do info.
Bo mam na wełnę.
Co? Wiem, że mają wełnę. O kurde. Ziomek autokliker. Jeden spadł.
Ja sobie idę mieczyk kupić i mogę w nich wjeżdżać.
Drugi spadł. Spadł już na 100%. Ich bed nie żyje.
Solo ich zabijesz?
Nie.
Kuź.
Kurde, nie żyje.
Trzeba ich wjechać w nich.
Dobra, widzowie, jesteśmy już po krótkim, mega krótkim cięciu dosłownie, bo coś musiałem zrobić.
Buduje się do nas śmietnik.
No poczekaj, trzeba go wyjaśnić. Przecież to jest jakaś miernota, człowieku, polska. To jest jakaś mierna ciota. Czekaj,
O, 7.
dawaj budujemy. Dobra.
Dobra, ja sobie kupuję żelaka, firebola.
Mi też uzbierasz na żelaka, mam nadzieję.
Ja mam 5 złota i potrzebuję na miecz.
Co ty robisz? Niszczysz drogę. Bo musimy mieć przejście do nich jakieś normalne.
Buduję.
Polskie. <clears throat>
Dobra, ja lecę na diaksy fireballito. Dobra, siemka. Cześć, kupuję sharpnessa. Nie stać mnie na fajerkę, kurde. A fajerki się fajnie używa na tym serwerze. To w tym serwerze.
Wiem, akurat wiem.
To w tym serwerze uwielbiam. A buduj się do drugich diaksów. Od nas.
Czekaj, zaraz się będę budować.
Bo potrzebujemy sobie prota załatwić.
Tylko że na drugich diaksach jest pan fioletowy.
Pan Pran Zjeb Pospolitus. Zjeb Litus.
<laughs> Dosłownie. Dobra, więc ja sobie kupuję jedną fireballkę i polecę tam fireballką. Albo nie, dobuduję most.
No dobra. Dobra, ja kupię.
Polecę i spróbuję jeszcze zniszczyć beda fioletowemu. Przy okazji.
To poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj. Ja mam dwie fajerki, drabinki.
A jeśli widzowie chcecie z nami zagrać, chcecie wziąć udział w odcinku, to mam 4 diaksy, masz tutaj, dropam ci, masz.
Nie.
To mi daj swoje.
A oni beda już nawet nie mają.
No nie mają, nie mają, nie mają. Dobra, to ja lecę do naszej bazy.
Ja lecę na nich.
I oczywiście widzowie dołączajcie do tego. No, musicie widzowie. W zwykłej skrzynce jest diament jeden. Dołączajcie widzowie na Discorda naszego daily, bo fajnie jakbyście też zdecydowali o różnych filmach, jakie mamy nagrywać. Biali, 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 biali u nich, biali. Nie wiem, czy ich nie podjechać. Biali mają beda? Nie mają.
Nie, to jest jedna mierna ciota.
Jedna mierna ciota. Piesek. Piesek mi rzucił fajerkę. No i co, piesek? W dupie jesteś, piesek.
Dobra, lecimy do białych na beda.
Ale oni nie żyją.
Wiem, ale im żeby ze żelazo wziąć, nie fajerki.
Aha.
Aha! We are cooked.
O fuck.
Dobra, to się zbroję.
Bo jest problem. No, jest problem. I to nawet nie mały jest problem.
Kupuję 9 TNT. Ja lecę podbijać typów, bo to jest jedyne, co nam pozostało.
To ja wtedy farmię to sobie trochę. A gdzie ty lecisz podbijać typów? Bo ja muszę sobie trochę wyfarmić rzeczy.
Nie, nie.
Na przykład na jakieś fajerki, na jakieś fajerki. Dwie. Mam dwie fajerki.
Tylko dwie?
No a ty ile?
Dwie fajerki i 9 TNT.
Czy ja muszę sobie koksa kupić?
Ej, ja się wkleję na niebieskim beda pójdzie. Niebieskim bed pójdzie.
Ej, to poczekaj na mnie, to ja pójdę tam z tobą.
Niebiescy po bedzie mają.
Ale już zniszczyłeś?
Ty. No.
To spoko.
Ej, dobra, mam na kolejnego prota.
Trzeba teraz może ich wyjaśnić.
Oni już nie żyją.
To kto został? Żółci? Żółci zostali. To ja chyba spróbuję polecieć do żółtych, wiesz?
Ja mam 8 fireballi.
Daj trochę, daj trochę, bo ja mam tylko dwa.
No i lecimy się pierdolić.
Gdzie ty jesteś? To daj dwa firebole. Gdzie ty jesteś? Dobra, widzowie, jesteśmy, bo Julek jak zwykle przeklina na nagraniach.
Zwykle tylko walczymy. Szczerze powiedziałem. No żółci opuszczają bazę, bro.
Serio?
No.
I żółci już bedzika nie mają. Ja idę kastrata wyjaśnić.
<laughs> Ja chcę wiedzieć, gdzie oni są. <clears throat> Ja chcę wiedzieć cały czas, ale gdzie on jest?
Jeden. Dead. Nie wiem, gdzie drugi, ja wiem, gdzie jeden, który dead.
Kurde, zmarnowałem dwa fireballa.
Zabił mnie!
To przypał. Co on ma?
Szczerze nie wiem. Wjebałem 20 fireball, aż mi zlagowało.
Ale co on ma? Jaki on ma set?
Żelaziwo.
Jak dotrę do kogoś do bazy, to będę miał diaksowego.
On jest u niebieskich.
O niebieskich.
Chyba. No, chyba. To jest niebieski czy morski? I teraz jakbym cię tak mógł popchnąć, tak pacnąć. Kurde.
Tylko weź tam sprawdzaj, co on robi mi i mi mów.
A po co mam to robić?
On jest tutaj?
On jest u morskich.
Czyli nie tutaj.
Wymaksuj se prota
Poczekaj.
i weź go podjedź. On jest dla policji.
Ile kosztuje? 4 szmaragdy. Kosztuje. Czekaj, dobra.
No nie wiem, dla policji.
Dobra, ja lecę z powrotem na środek.
On jest na środku. On jest na środku.
To ja po niego już lecę, bo to nie ma sensu żadnego.
On od ciebie ucieka, od ciebie ucieka, od ciebie ucieka i zbieramy.
No to poczekaj, to już go muszę wyjaśniać, bo to nie będzie, wiesz, on
On leci tutaj, on jest w szarym rogu. W dupy.
<laughs> w szarym rogu.
O kurde, jest. Ej, żyje!
Jak?
Blok klaczował się. I teraz musisz tam w niego fajerki. On jest pod tobą.
Nie mam żadnej fajerki.
To wbij się w niego, on jest pod tobą.
Nie. Nie, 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 nie.
A nie od góry, na górę mu skocz, na górę mu tego kloca skocz.
Wiem, gdzie on jest. To on się blokuje.
Co on robi? On ci zbudował podłogę. <laughs> Kurde.
On TNT wysadził, tak? Aha. Jaki fart.
Jezu, a on tak...
A jemu farta do bedów akurat.
A ile ty bedów zniszczyłeś? Jeden?
Czekaj. No, jeden. On tam dalej jest, nie? Jest! Win! Winek!
O, my mieliśmy po najwięcej killi.
Dobra. Dawaj drugą grę, dawaj drugą grę.
Wina mamy. Spoko jest.
Wina mamy.
Dobra, widzowie, jestem. Jesteśmy już.
La policja.
Ostatnia gra.
Nie no, czemu ostatnio dwie gry będą?
No, dwie gry, no i możemy jeszcze drugi odcinek nagrać.
To tak samo buduj się do tych patałachów.
Poczekaj, muszę sobie trochę uzbierać, nie? Żeby mieć na miecza i żeby mieć na tego, i żeby mieć na budulca.
Tylko obuduj beda jedną warstwą wełny.
Ty obuduj, ty obuduj. Ja się buduję do nich. Ty obudowywujesz beda. Dobra, ja już lecę. O nie, co oni robią?
Mam genialny plan, z czego obuduję beda.
To buduj z czegoś mocnego, bo oni też mają.
Drewno dam.
Widzą mnie. Nie żyję. Zabił mnie, uważaj.
Oni lecą?
No lecą, lecą, lecą.
Lecą. Nie lecą, a co oni tam mają pod tą wełną?
Nie wiem, nie patrzyłem. Już zobaczyłem dopiero, gdy mieli już obudowane z wełny. To leć do nich, ja się na razie, wiesz, szykuję na nich. Jakby lecieli, to powiedz.
Ja się zginąłem, bo człowieku ty nie pomyślisz.
Ale lecą czy nie?
No, idź do nich, a nie się zbroisz.
Idę. Tak, tylko że oni też się zbroją. Dobra, to jest ten typek jeden, który i tak jest pewnie mierda. Aha. To spoczko. Spoczko, byczkens.
Poczekaj.
Weź idź.
Dla policji. Ja mam nożyce jakby co, ja mogę.
Dawaj im na ten daszek. Bo to na razie sensu nie ma, nie?
Trzeba ich wybić. Trzeba uleczyć się i ich wybić.
Uważaj, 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 uważaj. Weź tu wejdź, weź tu wejdź.
Chodź, trzeba ich ubić.
Buduję się. Weź go, strąć go. Bo my mamy tutaj, akurat trzeba im zbić HP. Czekaj, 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 czekaj. Bo on tu nie wskoczy. On jest za głupi. Ej, bo on leci do nas! No to po bedzie. To dawaj ich beda.
Oni już nie mają go.
Ty go dobijesz?
To ja raczej... Ja nie żyję, ja nie żyję, ja nie żyję. Niebieski jeszcze nie żyje. Dobra, to jeszcze jedna gra, jeszcze jedna gra.
Nie no, poczekaj, ja ich zabiję.
Wtedy. Nie zabijesz, bo jeszcze się niebiescy wkleili.
I skąd to taka pewność?
Bo jesteś sam na trzech jakoś mniej więcej.
No to lecimy się w nich wpieprzyć.
Teraz tutaj, widzowie, widzicie perspektywę Julka.
Nie trafił.
Tak tutaj ona Aha.
On w most.
Jak tak można?
No bo ja nie patrzyłem się na nich.
Jak tak w ogóle można? Dobra, to widzowie, ostatnia giereczka i kończymy odcineczek, więc no super. Głównie.
Będzie wrzucony pewnie za miesiąc, ale tak.
Jutro, jutro, bo jak coś to jest daily. Jakbyś nie wiedział.
No a później kolej, czyli jeden dziennie czy dwa dziennie?
Dwa dziennie. Już dziś.
Trzeba nagrać na tydzień ten 14. <laughs> No, znaczy nie.
<laughs> No bo ciebie nie będzie.
Trzeba 10 filmów nagrać.
<laughs> Mordo, my się nie wyrobimy z 10 filmami.
Ale dzisiaj tylko, spokojnie.
No właśnie się nie wyrobimy dzisiaj z 10 filmami.
Może z 5 się uda. Rzuci na nas!
No.
No! Nie! No on już jest na bedzie.
Uważaj, no to obuduj go!
Ty obuduj!
Ty obuduj! Ja z nimi może walczyłem. Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, zostawicie dużo łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, co do następnego, elo!